Dzisiaj słodko do mnie mówi.
Cześć, witajcie tutaj, payro, ze mną jest dzisiaj.
Maciek, siema.
I w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam naszą nową bazę. Teraz jesteśmy na serwerze moim tym razem, nie Ketanixa.
Tak, ale poczekaj chwilkę, bo mnie zaraz wracam. Takie chwilowe ZW.
No to szybko. I to jest właśnie nasza nowa hacjenta. Czekajcie, bo mam troszeczkę problemy.
Dobra, JJ.
X. Dobra. Muszę zmienić draw distance na 80%, tak standardowo powinno być teraz. Kurde, nie, jakieś lagi mam dzisiaj, takie 13 FPS-ów, what the fuck?
Ja mam... Aha. Nie wiem. W każdym razie to co, pokazujemy chatę?
No to jest chata nasza, no.
Mhm. Taka, taka fajna.
No, dobra.
Tam, tam, tam.
Tyryry.
Tak.
Oczywiście to jest moja willa. Ogromna ona jest.
Z której wszyscy korzystają przy okazji.
Dokładnie. I sam ją budowałem. Właśnie, poczekaj, pokażę ten, teraz pokażę jeszcze wyjście na balkon.
Dobra. A przy okazji też wejdę. I to jest, drodzy widzowie, punkt idealny.
Do snajpienia.
O. Tam widzicie, czekajcie, o tam gdzieś tu był zombiak, kurde.
Można.
Widziałem jeszcze zombiaka.
Kurde, wiesz... Właśnie nie wiem, gdzie są zombie.
Dobra. Tam widzicie zombiaki na pomoście. Bum.
Są na pomoście?
I dead. No są na pomoście. Oraz, jeżeli byście się pytali, no skąd ja mam taką super snajperkę, co to w ogóle jest, znalazłem to w bazie. Jak widzicie, 20-krotny zoom scope. I to jest Timberwolf, czyli najlepsza snajperka w grze, oryginalna. Więc no, nie cheatowana, to jest ważne.
No.
Ciężko taką znaleźć, ja mam taki fart do oryginalnych rzeczy.
Dokładnie, dobra. I ja tutaj już nic nie zmienię, no niestety tyle FPS-ów jest. No i teraz chodź na górę.
Już idę.
Tutaj coś śpimy wszyscy. Ja tutaj, tutaj Maciek chyba. Maciek.
No na tym łóżku tutaj już.
No i tu jeszcze jest wolno jedno.
Mhm.
Także, dobra. I teraz wchodzimy tu na górę, tu jeszcze jest wejście.
Tak, wczoraj się bawiliśmy tutaj w Batmana z kostki.
Coś, co zrobiłeś z tym, coś, co zrobiłeś z mikrofonem.
Tylko wiecie. Tak. Wiem.
Jakby co tutaj, tam spodem jest dym z tego, z ogniska, bo w domu się ognisko oczywiście pali.
Abracadabra.
No, i teraz wchodzimy teraz na górę. I tak, patrzcie.
Ja już tam byłem.
Kurde, nie mogę wejść. Shit.
To, co tutaj widzicie, to jest greenhouse. Platform czy co?
Spadłem na... What the fuck?
Sam dół?
Co?
Dobra, nie pytajcie mnie.
Spadasz tak wolno, jakbyś miał spadochron włączony, a i tak sobie nogę łamiesz.
Dobra, patrz teraz tak, wchodzę na górę. I tutaj mamy farmę. Tak, dokładnie.
Tak. To jest greenhouse, ten, platform.
Platform chyba.
A, platform, czyli nie foundation.
No, nie, nie foundation, to jest platform. I właśnie na tym można sadzić różne rzeczy.
Aha.
Tutaj mamy kukurydzę, tu mamy ziemnioczki. No i teraz patrzcie.
Aż coś zjem z wrażenia. A właśnie, chciałbyś gdzieś mieć drzwi. Gdzie chcesz mieć drzwi?
A, patrzcie. Tu, tu, tu. To jest taka ogromna wieża.
Te.
Drzwi. Czekaj.
Czekaj, masz tutaj drzwi na ziemi.
A, wiem, gdzie chciałem.
Masz tutaj też drut na ziemi i masz tutaj scrap metal na ziemi. Takie trzy przydatne rzeczy.
Dobra, poproszę, na razie weź, ja tylko na razie wezmę drzwi, a resztę włóż do skrzyni tam, jakbyś mógł.
Dobra.
Drzwi chciałem tutaj postawić.
A ja tutaj, czyli gdzie? Bo ja biegać nie mogę.
Znaczy to nie musisz, bo ten...
A, dobra, widzę już gdzie. Okej.
Tu przy tym wejściu do tego dance house.
Mhm.
Czy tam do tego dancing roomu.
Dobra, to nie.
Dobra, <clears throat> wchodzimy na samą górę teraz wieży.
Ech.
Trochę ją budowałem, ale się opłacało.
Bo ja w to nie wierzę.
No i taki mamy widok na całą okolicę. Wiecie co, wezmę jeszcze sobie ten, jednak ten draw distance wezmę na taki, jaki był wcześniej.
A to my nie mamy jednak tego. Nic. Kurde, co ja chciałem. A, nie mamy military bullet żadnych? Nie mów, że nie mamy.
Jeden mam.
A, ty masz jeden, no spoko.
No, także tam widać na bazę wojskową.
Mhm. Dzięki, wszystko dzięki zwiększonemu draw distance'owi.
Tak. Samochód nie do końca się zrespił, ale ten, szczegółów nie widać, ale są. Coś tam można zobaczyć. Czekajcie jeszcze chwilę.
To jest trochę daleko, więc wiecie. Nawet na dwudziestokrotnym ledwo tam co widać.
No niestety. No come on. Czekaj.
Zaraz. O, mogę sobie dodać jeden poziom w to już.
Ciekaw jestem, co to jest resolution.
Zaraz, tu wy? O, jest tu zombiak. Widzieliście?
Co jest zombiak jakiś tam?
No, ale teraz strzelam do tych zombiaków przy moście.
A, to czekaj, ja bym chciała jednego zombiaka ubić, jakbyś dał.
Ze szczytu wieży... Ze szczytu wieży jest idealny punkt na te zombiaki.
No tak, tylko najpierw muszę się zrespić, nie? Dobra, teraz dawaj skaczemy na 3-4.
3, 4.
Tylko czekaj, tam skaczemy.
Aha, za późno. Czekaj.
Dobra, to ja skaczę sam.
Ale ja już tam biegnę do siebie na górę.
Patrzcie, no to jest po prostu epickie w tej grze. No niestety nogę złamałem.
Uuuu, bum.
<laughs> No i dobra, teraz...
Tak się można godzinami bawić.
No, teraz trzeba iść ze złamaną nogą do lekarza. Lekarz powie nam, dawaj z mózg i tyle. Gdzie ty jesteś?
No. Bo lekarze są wredni. Ja jestem przy bolidzie.
No to wbijaj, bo ten... Gdzie jedziemy teraz?
Ja bym gdzieś nad wodę pojechał, bo muszę manierkę napełnić.
No to pojedziemy. A ile masz procent tego picia?
5%, bo niedawno piłem.
No widzisz.
Wiesz, 5% wódki mam.
Kurde, ale teraz mam lagi.
Dobra, wyłaź. Bo tutaj już plagi egipskie na nas idą.
Wiesz co, gdybym nie miał lag, gdyby mi tak... Znaczy nie, no lagi nie mam, ale płynności brak po prostu. Nie wiem, o co chodzi. A przez to, że ta... No tak, jak się patrzę na bazę, to mam lagi. Pewnie przez to.
Baza ci sprawia lagi.
No. Może.
Baza przyprawia cię o lagi.
Dobra, resolution zmienię. Tu mam wszystko na minimal lag, tak?
FPS-y tam sobie zmień, bo tam jest licznik FPS-ów, ile tam ma być preferowanych. Co to zmień?
A ja mam 30, a i tak 11 nagrywam, więc spokojnie.
Takie tam.
Nie, tutaj to już są badziewia. Dobra, gdzie jesteś? Jedziemy stąd.
Przy aptece jestem.
I coś jest tam ciekawego?
No, chciałem przede wszystkim jakąś morfinkę albo waccin jakieś coś.
Wiecie co, jedziemy do naszego rodzinnego miasta.
No to czekaj, to najpierw sobie wacciny wstrzyknę w żyłę.
Kurde, nie mogę wycofać. A, bo tam jest chyba znak, tak? Tak, znak i o to chodzi, dobra. Shit!
Zombiaki, idioty. Dobra, już do ciebie biegnę.
A właśnie, jeszcze chciałbym pokazać wam jedną zajebiostczą rzecz.
A, miałem manierkę napełnić, dobra. Payro ma wszystkie skille.
No, ale nie tylko, patrzcie. Oto jest nasz <laughs> czołg.
No tak, to jest najlepsza rzecz na świecie, Payro znalazł.
No, dokładnie. On jest epicki, mówię wam, na 5 osób.
No i też talentowy pojazd, którego tym razem ja nie znalazłem. Bo se tam kiedyś z nudów zahostował grę i znalazł taki przy moście.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
Biegnę w stronę sklepu z ubraniami.
No to wbijaj do mnie, bo trzeba jechać, nie ma co pieprzeć się.
Dobra, to stój.
I tak już dużo czasu straciliśmy na pokazywaniu bazy wojskowej, no nie?
Dobra, jestem.
Czy jak będziemy na miejscu, to ja powrócę do nagrywania, bo to szkoda tracić czas.
Ja tutaj zrobię przyspieszenie najpewniej, jak idziemy.
A, no to ja też. Dobra, teraz powinienem wiedzieć, gdzie się zrobi przyspieszenie. No jak wyłączam i włączam mikrofon, to mam takie spadki pokazane tych.
A.
No, że wycisza się dźwięk automatycznie mój, nie?
No, spoko, spoko.
To jest ta świnka. Ej, świnki się da zabijać! Update wyszedł.
No tak. Nie dało się wcześniej zabijać świnki.
Ja zawsze się odbijałem samochodem od nich, jak od jakiejś piły.
Ja tam zawsze w świnki strzelałem. No dobra.
No ja też właśnie, bo się inaczej nie dało ich zabić.
Czekaj, to ja wiem, ja to wytnę teraz naszą piękną konwersację na pierwsze miejsce przed intrem.
Jak co tam chcesz? Na pewno wiedziałem, że jelonki da się zabijać, ale to jest chyba...
Dobra. Jolonki!
Dobra.
Dobra, więc jesteśmy w naszym rodzinnym mieście, kochani.
No, dokładnie.
Gdzie? Tutaj jakiś zombie. Zombie. Ale wyszedł update na pewno, że jak się jest najedzonym i napitym, to się już życie nie regeneruje. Szkoda. O, jakieś białe plamki mi nad głową leciały.
Na pewno wyszedł update, że już mam lagi większe, to jest na 100%.
Na bardzo się patrzysz.
Nie patrzę się na bazę, kurwa, dostaję z dupy strony. Dobra, czekaj, mam pomysł. Zmienię na render distance bardzo malutki.
A zmienię.
I co? I nic nie poprawiło. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, po prostu nie rozumiem. Ale coś się schrzaniło z optymalizacją na pewno.
Bardzo słaby komputer.
O, karetka tutaj została. To, że mam za słaby komputer, to akurat cały świat wie.
Ijo, ijo.
O, w tym też działają te... W karetce też działają koguty.
Czekaj, czy mi się nie, no nie odbugowało mi się, bo jak żeby mogło zombie do ciebie idzie. Do mnie też jakiś. Jak żeby mi się mogło odbugować przyciski znowu, no jak, powiedz jak. Musi się zabugować i ma być zabugowany, no bo inaczej nie pójdzie. O.
No, to jak wiesz, że nie pójdzie, to co?
Czekaj, to purification tape.
Nie, boję się. Kurde. No nie trafię go, nie? Takie cudowne wszystko.
Nie, nie, nie boję się. Nie, nie boję się.
No płynność powinna być większa zdecydowanie.
Coś tam, coś
Zawsze miałem 30 FPS-ów przy nagrywaniu w tej grze. Co to ma być? Teraz cały odcinek narzekania mojego.
tam. Będę co chwilę facepalm.
Nie ma mowy, bo to gównianie wyjdzie. Jak za dużo facepalmów jest, to jest wtedy źle.
Tak nie. No jakbym nie wiedział.
No to co ty chcesz? <laughs> Dobra, nie było tematu, ironia.
Chcesz construction helmet?
A wiesz, że lepsze są noktowizory?
Ale cicho. Chcesz construction helmet?
Nie, dzięki. Dobra, wiesz co, w tym naszym mieście rodzinnym nic nie było, to chodź na kemping nubów.
Czy jakby to... No. Dobra. Czekaj, gdzie jest nasz samochód? <laughs>
<laughs> A gdzie ty jesteś, to podjadę?
Ja jestem przy straży pożarnej, przy tej karetce biednej.
Wsiadę.
Profesjonalny zaparkowała.
No szybciej, bo zombiek...
Tutaj... No nie zabrałeś wszystkiego.
Ale zombiek za tobą był, chodź. Jak mam wszystko zabrać, jak ja jestem taki biedny i nie mam miejsca w ekwipunku?
No, nawet zupy nie zabrał.
Co, zupa tam była?
Była zupa. Już zabrałem.
Dobra, nie wiem, siadaj, jedziemy, szkoda czasu.
Już zabrałem zupę Romana. Za późno. Dobra, jedź.
Jakby co, dwie zupy Romana leżą u nas w domu, nie?
<laughs> Wiem.
No bo ja zostawiłem.
Powinno być na polskim tłumaczeniu, że ten canned soup to by była zupa Romana.
Ej, no, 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 no.
Ja ci osłaniam.
Problem masz, ziomuś, czy ja ci rozwaliłem samochód kiedykolwiek?
Naprawiaj, osłaniam tutaj.
Już biorę blowjoba, naprawiamy.
Dobra, dankę. To jedziemy na kemping, bo wiesz, że mogłeś plażą przejechać.
Wiem, wiem. To ja przejadę od razu górą, żebym był profesjonalistą. To będę górą przejeżdżał.
Tak, od razu będą widzowie wiedzieli, jak szybko dołączyć do tego kempingu. O, widzę już widzę pierwszych nobów. Na turystów już pierwszych widzę. Dobra. Banjai!
Ej, ale na pewno się samochody zrespiły, to jest na 100%. Jakieś nowe są teraz, wcześniej nie było takich.
Ej, co to jest? To wygląda jak ten cywilny radiowóz.
To, no, tak, to jest czteroosobówka zwykła. Powiedzmy tam, kurde, Opel.
O, łap to strzały. To, uważaj, za tobą zombiak.
Niemożliwe. Ej, no co mi go zabiłeś? <laughs>
Co nie poradziłbyś? Masz lagi.
No zapomniałem, ja sobie z tym nawet nie umiem poradzić. Ej, dobra, trzeba prawie wszystkie myszy i nie ma co się opierszać, bo to jest...
Chcesz kota?
No, ja wezmę kota.
O kota to ja bym zjadł.
No i ktoś tu postawił te... Aha, to już od dawna te drewniane tu leżą. Jakby co, zbieraj te chemlighty.
Okej. Co, będziemy robili disco?
No.
Okej.
Ty, będę szukał też tych... No, jagódek tych fioletowych. Zobaczę, czy to na pewno te.
No. Czekaj, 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 czekaj. Zaraz się tam dojdę do samochodu naszego rajdowego. Wejdę do środka. I popatrzę, bo tam jest gdzieś cała gildia jagódkowa, które są dobre, które nie.
Mam nadzieję, że nie było echa. Ale po co komu? To i tak nam potrzebne są tylko purple.
A właśnie, 2.1.8. Nowy jest poradnik do craftingu.
Tak?
No, 2.1.8. A, no, no.
No, są niebieskie berries. Zielone. Ej, to jest ta świnia.
Medical, właśnie, właśnie. Medical da się zrobić ten z berisków jednego kamienia ten zgniecione beriski. I to coś daje, nie wiem. O, fertilizer.
Mhm.
LOL. Ej, w 2.1.7 ten nawóz i witaminki to jeden purification tables. LOL, dziwne.
No wow. To już od dawna wszyscy jedzą. No ej, dlaczego dwa razy strzeliło mi? No co jest, kurwa.
A, bo może ja miałem na auto ustawione, nie wiem.
Nie wiem.
Nic nie wiem. Dobra, trzeba połączyć te dwa magazyny. Nie, bo jak je połączę, to... Nie.
A i mam pytanie też do widzów, bo mogą wiedzieć, o co chodzi z muflerem.
Z czym?
Muffler. Dwa ekole i dwie puszki. Nad ogniskiem.
Co kiedyś myślałem, że to są w ogóle namioty. No i już. Są krzaki.
No bo...
Dobra, już sobie
9 patyków, 1
postrzelam. No jak headshota miałem. No. Dobra, strzeliło.
Na armijne zombiaki dwa strzały idą. Teraz nie wiem, że z mojej perspektywy było to nieciekawe, ale przeglądałem trochę i nie ma poradnika obelisku. Nie wiem. Na pewno niebieskie są zjadliwe. To wiem.
No ja widzę, widziałem już jedno niebieskie, nie?
Dobra.
O, tu już kolejne są.
No, spoko. I gdzie jesteś?
A co niebieskie dają?
Ej, gdzie jesteś? Halucyny.
A.
Picie i jedzenie.
Czekaj, zobaczę jakie. Bo je najłatwiej znaleźć.
Okej, gdzie jesteś?
A, te halucyny. O kurwa.
<laughs>
Ty, a rzucę teraz se Chemlighta, zobacz, jak to będzie wyglądało.
No spoko, <laughs> rzucaj.
I tak sobie.
Ja gdzieś tam jadę bolidem, nie wiem gdzie.
To dawaj do drogi głównej i koniec odcinka dzisiejszego. No bo go w ogóle nie wstawię, nie. Mam taki gówniany wyszedł.
Mhm.
Przez te lagi moje. <laughs> Ale faza!
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
<laughs> Kurwa.
A tu. A.
Dawaj, dawaj, podziel się niebieską jagódką, też chcę.
Nie ma.
No jak nie?
Wejdź do mnie.
Ej, stój! Stój, Paweł!
Kurwa, to mi się nie da hamować teraz.
<laughs> Jedź!
<laughs> Czekaj, szukamy niebieskich jagódek.
Ej, gdzie ty jedziesz? Ej, gdzie ty jedziesz? Ej, bo znowu do mnie jedziesz bolidem.
Wiesz, chcę więcej jagódek. O, przeszło.
O, to... Ej, co to było?
Co się stało?
Dokąd to leci? Niesamowite!
Jaka faza była. Ty, przestały na mnie jagody działać i one po prostu w tej samej sekundzie wyskoczyłem tak bardzo. <laughs> Nie, dobra, ten odcinek jak go nie wstawię, to po prostu tak, to jest równoznaczne wtedy ze strzelaniem sobie kulki w łeb.
To jest wtedy równoznaczne z swoją śmiercią.
Ej, czekaj, bo wysiadłem, czekaj, bo wysiadłem.
Ja wypadłem. Nie, dobra, wiesz co, prędzej tak znajdziemy te jagody.
A i właśnie też taki challenge dla widzów, jeżeli byście chcieli, to w którymś tam odcinku damy informację, że będzie można zrobić wojnę między nami, a właśnie wami. I będzie wojna wielka.
Uuu, tak? Fajnie.
No sam mówiłeś o tym przed...
Aż będę oglądał.
Aż będziemy się strzelać.
Ej, mam niebieskie jagódki.
Dawaj! Daj, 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 daj! Też chcę trochę.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą. Wyrzuć na ziemię po prostu, ja je zjem. Z chęcią, pohalucynuję trochę.
Ja zjem.
Daj, to jagódki.
Masz.
Mówię, chcę pohalucynować, żeby widzowie widzieli, jak super, jakie to...
O Jesus, wiesz co, ale epickie to było. <laughs>
O, ho, ho, ale LSD. Ale, o, ho, ho, ho. Super. Cisiek słonko do mnie mówi. Stefan słonko do mnie mówi.
Ale mikrofon ci szwankuje.
O, wiem. Będzie lepiej słychać u mnie.
No.
O stary. Ale haluny. O fu.
Dobra, czyli co, zbieramy te niebieskie?
Zbieramy wszystkie. Poza fioletowymi i zielonymi.
Niebieskie. O, są niebieskie.
O Boże, te haluny są epickie.
Bo tylko niebieskie się opłacają. Tak, no i różowe, znaczy no i te wiesz, to ci mówiłem. Fioletowe. Dobra, to może było na tyle, co?
No to chodź. Zhalucynowany Maciek oraz całkiem normalny payro <laughs> się z wami żegnają.
Tak, ja i normalny. <laughs>
Nawet jeśli wąt... Na noktowizorze jak to wyglądało, stary, jak to wyglądało na noktowizorze.
Co?
Ale schiza.
To czekaj, ja też pokażę ludziom.
No weź, ale schiza na tym noktowizorze.
O Jezu!
Schiza i to niezła, co?
Jaki? Słońce gada! Dobra. No to.
To my się z wami żegnamy. Na razie.
No, jakie.
I cześć!
Cześć.